Tak, witam, ja jestem Bartek B trzy dwa jeden, a to jest mój pierwszy, pierwszy filmik, czyli zagrajmy w mm, Hitman Blood Money. Y, czyli jakby ktoś nie wiedział, Krwawa Forsa. Y, ale to tak zupełnie z innego tekstu. Więc tak, mm, y, grałem już w tą grę i ją przeszedłem, ale na łatwym poziomie. Więc y, teraz spróbuję na trudniejszym. Choć też trochę przeszedłem na, na średnim. Tak? Średnim? Nie, normalnym. Yy, na, nor na normalnym. Więc yy, nie miejcie mi za złe, jak coś, jak będę coś wiedział, jak od razu coś tam skumam, co trzeba zrobić, czy coś, ale no, wiecie. I mi, mi dawno w to nie grałem, więc nie miejcie mi też za złe, jak czegoś zapomnę. I o, fajnie. E, dobrze. E, tak. Żebym już nie popełnił tego błędu, co wtedy. Się przed chwilą mi się dźwięk nie nagrał. Dobra, już się zamknę.
This just in. Unconfirmed reports of an accident at Southland Park.
I can't find my boy!
Hundreds of family members gathered outside the deserted park today to commemorate the second anniversary of the Southland Park tragedy.
No co jest? Przecież włączyłem napisy.
Full investigation of the park's safety
Co się stało?
Authorities report at least thirty deaths and close to a hundred
Powinny być.
Five years since the tragedy
injuries.
E,
closed the gates of Southland Park, but new evidence in the form
He is claiming malicious prosecution and believes he'll be
dziwne.
Says he spent every penny of his
vindicated at last.
The so-called Legal Eagles Dream Team defending Southland Park owner Joe God,
fortune defending himself from these lawsuits. Oh my God, there were people flying everywhere.
It was...
Body parts.
And the victims' families have vowed to appeal the decision.
No chyba się domyślacie, co jest w tych nagłówkach, nie?
Cleared of all charges.
Come, have a cup of tea, hon. Sitting in the dark won't bring him back. I swear.
I would uh, like to place an order.
Tak, mam, dla, mam dla ciebie robotę. Jak coś mi się plącze język. Tak, i teraz w końcu będę mógł zajrzeć do opcji, żeby zobaczyć, co się stało z tymi napisami.
This training level will introduce to you the various skills and techniques required to affect the action menu is displayed in the up, the bars in the lower left, the icon in the lower right, the compass is displayed in the displayed at the top of the screen.
Sobie, mam nadzieję, zatrzymacie, przeczytacie.
The exclamation mark appears. Use the movement keys to move around the environment and use the mouse to look around.
Tak, dobra. Opcje. Mm, grafika, no co jest? Akceptuj. No. A, jeszcze, jeszcze spra- no. Okej, mam nadzieję, że teraz już będzie. Dobra. Ale fajny wóz.
Welcome to the States, forty-seven. This should be a straightforward operation.
Są tutaj lody?
We need you to penetrate an abandoned amusement park, locate the owner, and take him out.
E. E, kurczę, czy mi się kucało. O.
Hmm, ale ty też umiesz?
The target is a Joseph Clarence, also known as Swing King.
Jeny.
An accident involving one of the rides at the park a few years back forced him to close it down.
Dobra, jeszcze zobaczę, czy się nagrywa dźwięk. Zaraz wrócę.
It has made a special request that the photograph you have in your possession
Dobra, nagrywa się, jest dobrze, ale trochę, trochę cicho jestem. Się trochę mało mnie słychać. Zapomniałem wam w ogóle pokazać, ile mam głos głośności. Jeny. Może to ze stresu? Może. E, tak. Teraz mi... O, udało się wszystko na sześćdziesiąt jeden. No to dobrze.
be the last thing the target sees.
To teraz sobie idziemy.
Mister Clarence has somehow become involved with a narcotics distribution ring, so the park may still have some amusements.
Dobra, nie chce mi się iść. Oho.
Enjoy the ride, forty-seven.
What the fuck you looking at, cracker?
I'm here to see Joseph Clarence.
Never heard of him.
Mister Swing King?
Oh, that sorry ass dickhead. What the fuck they call you?
Names are for friends, so I don't need one.
No i szybka akcja. Tak, głównym bohaterem jest czterdzieści siedem. Yy, tak, czterdzieści siedem. Yy, no i chyba nie muszę za bardzo tłumaczyć, co on robi. No i dobra, skoro chcecie, to... Chwileczkę. Yy, tak. Kurczę, czy mi się przełoży? Aha, G. Jeny. Aha, dziady nie zauważyłem. Yy, tak. Teraz możemy udusić gangstera.
That's good. It doesn't sound sincere, but it's good.
Czy ja tak zrobię?
'Cause you're about to be purified, motherfucker.
Hmm. To było szybciej niż przypuszczałem. Yy, tak. To było dziwne. Yy, czasami się tak zdarza. Mam nadzieję, że będzie mało tych błędów. Mam nadzieję, że będę mniej się zacinał. I tak, jak już mówiłem, yy, chciałem wam wyjaśnić, kim, czym on się, czym on się zajmuje. Jest płatnym zabójcą i działa na zlecenie różnych osób, którzy podpadli. Tak, tak to powiem.
Przepraszam, jeśli to słyszeliście, ale yy, telefon zadzwonił. Hm. Fajny pistolet. Uhu, okej. Okay. Yy. O, tak. Ojeny. O, fajnie, nóż kuchenny. Ale ja chcę... Ja chcę go włożyć do tego schowka. Aha, to je... To tutaj trzeba ich włożyć. Ja pierniczę, ale ja umiem myśleć. Tak. Ja przepraszam was za to, ale zapomniało mi się. Po co ja to wziąłem, tego nie wiem. I znowu pistolet. Tak, jeszcze się zastanawiam, czy zrobić następną serię Alpha Prime, który będzie na ślepo, ale to jeszcze zobaczymy. O! Uff.
Where'd those lazy bastards go?
Siema. <laughs> Nie wiem, to zawsze mi się podobało. Ogólnie mi się podobają takie ataki z zaskoczenia. Okej. Teraz się przebierzemy za... Przebraliśmy za chemika. I musimy coś zrobić, czego ja nie umiem. Się tak myślę. Tak, myśl, myślę, że... Nie, zrobię to. Ostatnio mi się udało. Hm. Tak, dziękuję za, za oklaski. Ja. Nie. Chcę umieścić pistolet. I wziąć skrzynkę z proszkiem do pieczenia.